dwudziestego trzeciego czerwca to Dzień Ojca i moje urodziny, więc to idealny moment, aby zrobić sobie zarąbisty prezent. Zabieram kask i zabieram Was w podróż. Chodźcie ze mną. Siemaneczko, siemaneczko moi drodzy, na Tata Vlogu dzisiaj nietypowo, w sumie zawsze jest nietypowo. Nietypowo dlatego, że mam Wam do zaprezentowania fajny sprzęt, który testujemy, z którym działamy. Polaris. Jeśli oglądaliście odcinek na kanale Do Roboty, to dużo o nim wiecie, to znaczy wiecie, jak wygląda produkcja takich sprzętów. Jeśli nie oglądaliście, to koniecznie zobaczcie, ale yy, dzisiaj takim miłym akcentem, bo jesteśmy na przepięknych hałdach. Czy przepięknych, to nie wiem, ale pokażę Wam, jak ten sprzęt wygląda, jak się nim jeździ, jak sobie go testujemy, no i co najważniejsze, jak bardzo jestem z niego zadowolony. Czemu tak późno ten film? Bo mam go już z dwa tygodnie, zrobiłem około czterysta kilometrów, bo jest nowiutki, wyjechał dwa tygodnie temu z fabryki. Ma czterysta kilometrów już przejechane, czterysta kilometrów i po drogach, i po wszystkim, o tym też Wam opowiem. A teraz jest bardzo brudny, dlatego że z moim operatorem dzisiejszym Dareczkiem e, troszkę pojeździliśmy, troszkę pośmigaliśmy, ale w dzisiejszym materiale pośmigamy jeszcze bardziej. To jest Polaris e, R Z R tysiąc, pojemność sto dwadzieścia koni, jakoś tak. Dokładnej specyfikacji nie pamiętam, ale dla mnie jest najważniejsze to, jak on jeździ, a nie ile ma koni, czy jakie ma osiągnięcia i tym podobne. Lata się fajnie, można nim jeździć i po ulicy, co najważniejsze, bo jest zarejestrowany jako traktor, ciągnik, bo jest ciągnikiem, bo firmie służy do ciągnięcia, do odśnieżania, do przewożenia i tym podobne. Co to było?
No, samolot, no tak.
Samolot. Się przestraszyłem, bo jesteśmy w miejscu, w którym nas nie powinno chyba być, a jesteśmy, więc... To chyba nie samolot.
Samolot. No stary, to patrz, helikopter. No dobra, helikopter.
Byle nie wojskowy.
No widzisz tam.
Nie, to nie wojskowy. Dobra, nie prywatne, dobrze, no właśnie, jest mnóstwo samolotów, już się przestałem bać.
Nie, to taki prywatny przecież w Gliwicach jesteśmy to.
No i co, no i wsiadamy zaraz, pojeździmy troszkę, pokażemy Wam, jak to lata, pokażemy, jak to jeździ, Darek to ponagrywa. No nie ma co przedłużać tego wstępu, jeśli nie oglądaliście, jeszcze raz powtórzę odcinka na Do Roboty, zobaczcie go koniecznie, bo jest mega ciekawe. trzydzieści minut, jak takie pojazdy i quady i motocykle się buduje, a teraz na kanale Tata Vlog jak się je testuje, więc co, teren jest? Latamy trochę, co?
Jedziecie ze mną, kochani? To ja wspominałem, że jeśli chcielibyście usiąść na fotelu pasażera, tak jak dzisiaj Dareczek, to śmiało możecie w komentarzu napisać. W Gliwicach latamy, czy w okolicach. Mogę po was podjechać, możemy jakiś kontencik nagrać i, i coś fajnego będzie się działo. Tak rozpoczynamy ten materiał, więc ruszamy. Chodź, Dareczku, do środka, chodźcie widzowie do środka. Mamy bardzo fajne pasy, co też jest ważne, bo ogólnie, co muszę powiedzieć, ten cały pojazd jest skonfigurowany. Tutaj można sobie wybierać mm, u dealera, y, jak on ma wyglądać, czy on ma mieć dach, czy on ma mieć szybkę, y, czy ma mieć na przykład takie pasy, jak my mamy z Sparco, są takie dwu, dwupunktowe czy dwuczęściowe, nie wiem jak się nazywają te pasy, ale zdecydowanie są bezpieczniejsze od takich pasów, wiecie, bocznych i to też jest dobrane. Fotele można też zmienić, można okleić tak jak my go okleiliśmy. No i te daszki, szyby, drzwi, wszystko można zabudować. On może być nawet zamknięty, ale co najważniejsze, odpalamy. Wsiadaj, Dareczku, jedziemy, no.
No Ja.
Tak jak mówiłem, czterysta kilometrów już zrobione. Czwarty chyba bak. Pali przeogromną ilość paliwa, ale najważniejsza jest zajawka, nie? A nie to, ile pali. Jako że ten pojazd jest multizadaniowy, to zaraz wam pokażę taką, czy to stromą pewnie dla ludzi, którzy kochają off road, powiedzą, co to za górka. Ale ja się jaram, bo dopiero zaczynam tą przygodę, więc za chwilkę Darek z kamerą podejdzie, a ja spróbuję pod nią podjechać. Dawaj, Daro.
Idziemy. Mała, ale stroma. Dawaj. Dobra, trochę go... Ciekawe, czy taki cwany wjedzie pod tą górkę i pod tą górkę od razu. No zobaczymy, zobaczymy. Dobra, teraz patrz. Zjedziesz, zawrócisz tutaj od razu na tą.
Tak? Jak, jak wjechałem, to teraz trzeba zjechać.
Tak. Dobra, zjazd jest łatwy. Zobaczymy, czy teraz sobie poradzi na dwóch górkach. No dobra, zaczynamy. Uwaga!
I co?
No, powiem ci, dałeś radę.
Wygrałem coś? Wygrałem coś? Wygrałem? <laughs> Fajna zajawka, co zabawa jest, prześwietna jest zabawa. Pojedziemy jeszcze na jakąś hopę, dawaj, Daro. Mamy kolejną górę, kolejny challenge, dawaj tutaj, wjeżdżamy.
Uwaga, na tą górę.
To jest fajne, bo nigdy nie wiadomo, co jest za tą górką. To jest świetne, znaczy nie wiadomo. No jak stoisz tak pionowo nad tą górką, to kurczę nie wiesz, czy, czy się wdrapiesz, czy się nie wdrapiesz. To jest fajne. Kręcimy bączka, więc uwaga. Huh, Darowi rzuca wyzwanie za wyzwaniem, a ja mówię, on mówi, wjedź na tą górę, ja mówię, ja nie wiem, co dalej jest. Nie, tam jest spoko, tam jest, tam jest dobrze za tą górą. <laughs> Ale fajne jest to, że Daro jest pasażerem, więc <laughs> odpowiada też za siebie.
Dobra, uwaga, nie wiem, czy widać perspektywę tej góry. O, nie, o, jak łatwo, jak łatwo.
Ale nie ma, nie ma chyba góry, nad którą byśmy nie wjechali, serio. Darek, mistrz off road, <laughs> robi mi szkolenie na temat wjeżdżania pod tą wielką górę. On mówi, na początku szybko, później troszkę zwolnij, żebyśmy się nie przekopyrtkowali. Nie wiem, czy jestem tam wjeżdżać. To nie widać tak, no.
No, ale nie no, trochę widać, dobra, patrz. E...
Dobra, jest taki...
O ja pierniczę, ale... <laughs> Ej, dobra, ale to pokonało tak prosto, chociaż miałem stracha.
<laughs> Ja nie...
Bo potem mówię, o fuck, taka stroma.
Ja, ja zamknąłem oczy, szczerze.
<laughs> Ty zamknąłeś oczy.
No bo co mi już by zostało? Raczej bym nie cofał, więc już zamknąłem, było mi wszystko obojętne.
Ja też zamknąłem oczy, mówię, ty wiesz co robisz.
Od tych wjazdów chyba wolę jednak błotko. <laughs> Jakąś mam większą frajdę.
I pełna.
To jest zabawa. To jest kurde zabawa, to jest zabawa. O! Ale ojej, ubrudziliśmy się delikatnie. To będzie później. Ale nie, nie, nie bardziej niż byliśmy chyba.
A, to jest sprzęt, jestem mega podjarany. Patrz, ale super. Tak jak mówiłem, jak chcecie się na jakieś takie, wiesz, ja, ja cały czas skilla nabieram. Jak chcecie się y, tutaj, uwaga, przecieramy, zabrać na jakąś wycieczkę, to piszcie w komentarzach. Po, pomyślimy.
Uwaga, teraz Wojtek, jak Adam Małysz, tylko z drugiej strony on będzie wjeżdżał, a nie zjeżdżał. Kurde, z góry się wydaje taka mała, a jak z dołu się podjeżdża, to tak stromo. I uwaga, wjeżdża. Powiem ci, w kamerze wygląda jak taka mała górka, nie?
No w kamerze tego nigdy nie czuć. Nigdy tego nie będzie widać w kamerze, to co, co tu się wyrabia. Bo to...
No nie, no jest... Ej, w kamerze wygląda spoko. Ej, w sumie lepiej przez pryzmat kamery, bo mniej strasznie wygląda. Dobra, i wjeżdżamy.
Dzisiaj to przecioraliśmy tą maszynę. Co prawda kilometrowo może niewiele, bo zrobiliśmy z trzydzieści, ale po takich wertepach to jest coś niesamowitego. Ja niewiele widzę w tych okularach. A co najważniejsze, nie wiemy, gdzie jesteśmy, bo totalnie się zgubiliśmy, ale próbujemy się odnaleźć. Jesteśmy w coraz dziwniejszych miejscach, gdzie nas dzisiaj Polaris ciągnie, to sami nie wiemy. Jechaliśmy asfaltem, ale kuszą te drogi leśne, więc po prostu zjeżdżamy na nie. Ale nie wiem. Podróżując przez takie nieznane, zapach przywiódł, przywiózł nas tutaj do piekarni. Cukiernia, Milan. Nie wiem, gdzie jesteśmy, przez chlebie czy gdzieś. I pani mówi, ktoś tu wychodzi, mówi, że to najlepsze pieczywo. Mm. Jeszcze, ja jeszcze pałki z kurczaka wędzone. Ale taki piknik by się przydał, nie? Że bierzemy.
No, ale tam była ta ławka przy tym stawku z dupeczką, znaczy z dziewczyną.
No, no, no. Ale było dobre. No, ale kurczaczek wędzony, dobre. Takie życie jest dobre właśnie. Nie restauracje, kurczę. To kurczaczek w rękach, chlebem dajesz. Justynka powiedziała, że też się chce przejechać. Mamy czterysta czterdzieści kilometrów na liczniku i jeszcze Justynka Bimbinka nie jechała. Więc yy, zabieramy ją w niedaleką podróż. Gdzie? Na myjnie! <laughs>
Jezu, Boże! Ja
Ale jeszcze przed myjnią, żeby nie myć tak bez sensu, po wczoraj, tylko jeszcze po dzisiaj, e, pojechaliśmy z Bimbinką na taki mini tor. To jest do wrak race czy do czegoś, oby to nie był wrak race, tylko po prostu race. <laughs> Przejedziemy się, Bimbinka? Jesteś na to gotowa?
Nie. Jezu, czekaj, bo to jest... Je... Mi się... Czekaj, Wojtek! Nie podoba mi się to, chcę wysiąść. Nagram cię z tego. <laughs> Dzięki, mężu. <laughs> Spoko. Nie, no naprawdę w porządku, ale to już chyba nie jest dla mnie, serio. Ja odkąd urodziłam dzieci, jestem mega zachowawcza, jeżeli chodzi o takie rzeczy i mogę sobie popatrzeć z fotela. Uciekam, uciekam. Uo!
Jak tam?
Świetnie!
Świetnie jest?
<coughs> Dobra, jedźmy na tą myjnię.
Dobra, jedźmy na myjnię. Jedźmy na myjnię.
Trzymaj. Ja już się tam wypowiedziałam na swój temat, już nie musisz mi... Czekaj! A czemu nie mam pasa? Jakiś jest...
Tutaj jest duży plus, że można tą całą maszynę umyć. Wyjmuje się po prostu fotele i się płucze. A drugim plusem jest to, że znajomy ma myjnię. <laughs> Bo tak byśmy wydali krocie. Kibul na myjnię przyjechał?
Co?
Kibul chyba przyjechał. Spędzimy to chyba cały dzień. Szybko to się nie skończy. Dobrze, że mamy dużo żetonów.
Ej, ja muszę jechać po towar do Selgrosa.
Co?
Muszę po towar do Selgrosa.
No. O, i duży plus, duży plus.
Będziesz musiał myjnię umyć.
No, wiem.
To się nazywa pełna profeska, popatrzcie. Po ciągniku trzeba umyć.
Polaris umyty, my cali mokrzy i brudni.
Fajnie, po prostu. Nie no, mega, mega super zabawka. Jakbym miała fajny kask, to nie bałabym się.
Musimy załatwić Bimbince fajny kask, bo ten to jest ze, ze skutera.
No, bo ten